Na program zaprasza województwo łódzkie.
Zrobiło się chłodno, czas przywdziać kurtki i napalić w piecu. A co, gdy piec się zepsuje? Wówczas wołamy zduna. Dziś to już zawód nieco zapomniany, kiedyś bardzo popularny. Tak powstała miejscowość Zduny. Typowa nazwa służebna, ale nazwa wtórna, pochodząca od prasłowiańskiego czasownika zdati, oznaczającego budować, lepić, formować. Do tego dochodzi zwolnienie z podatku, czy też zwolnienie z daniny. Wola. Łącząc te dwa słowa, mamy Zduńską Wolę. W tysiąc osiemset osiemnastym roku Sejm Królestwa Polskiego przyjmuje ustawę, która ułatwia zatrudnianie fachowców z Europy Zachodniej i Centralnej. Wykorzystuje to Stefan Złotnicki i rozpoczyna swój wielkomiejski plan.
Stefan jest, jakby idąc za przykładem teścia, zakłada nowe miasto Zduńską Wolę, ale on tak naprawdę nie zakłada tego miasta, bo on, pisząc do Komisji Województwa Kaliskiego, pisze prośbę o odnowienie e, miasta. Mówi, że tutaj w osiemnastym wieku było miasto, które nazywało się Czekaj, założone przez jego ojca. On chce odnowić to miasto. Oczywiście zbiera podpisy już tutaj tak zwanych fabrykantów sukna i z prawie dwustoma podpisami wysyła tą petycję o stworzenie miasta. Miasto zostaje utworzone dwudziestego piątego października tysiąc osiemset dwudziesty piąty rok. Bez Złotnickich nie byłoby po prostu miasta, ale bez Stefana nie byłoby miasta o takich dobrych podstawach ekonomicznych.
Dalszy rozwój Zduńskiej Woli jest bardzo podobny do rozwoju ówczesnej Łodzi. Oba miasta nawet przez krótko rywalizowały.
I do połowy jeszcze dziewiętnastego wieku waha się tak naprawdę przemysłowcy tutaj w łódzkim okręgu przemysłowym. Nie do końca jakby wiadomo, czy Łódź będzie centrum właśnie tego przemysłu, czy Zduńska Wola będzie centrum przemysłu tkackiego.
A to już namacalny dowód ery Złotnickich w Zduńskiej Woli, czyli klasycystyczny dworek, wzniesiony w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku, choć jego metryka jest dużo starsza.
Tylko był to dworek drewniany, kryty strzechą. W osiemnastym wieku w inwentarzach jest już opisywany jako dworek modrzewiowy na, na przyciesiach drewnianych, czyli takich fundamentach drewnianych, kryty gontem, natomiast Stefan Złotnicki zlecił budowę dworu murowanego. Co ciekawe, nie zbudowano piwnic. Dwór nadal nie jest podpiwniczony, czyli tak jakby wybudowano go na starym obrysie, tak, czy też po prostu przebudowano w, w, w pewnym sensie.
Od kilkudziesięciu lat dworek służy lokalnym władzom. W latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku duch Złotnickich powrócił, bo podczas sprzątania strychu natknięto się na tajemniczy portret.
No, nie bardzo wiedziano, kto to jest. Podejrzewano, że to być może będzie Złotnicki, ale nie do końca um, wszyscy byli pewni. W każdym razie um, Wydział, Wydział Kultury Urzędu Wojewódzkiego w Łodzi napisał do władz miasta Zduńskiej Woli, że zasponsoruje renowację tego obrazu, ale jeżeli potwierdzą się badania, że to na pewno jest założyciel miasta. I tak faktycznie jest, tak się potwierdziło to.
A to już efekt sporu w rodzinie Ansztatów, sporu jakże aktualnego, czy tworzyć piwo masowe i tanie, czy drogie, a z wyższej półki. Zenon chciał piwa ekskluzywnego, więc kupił zduńskowolski browar i takie piwo tworzył. A że za Łodzią tęsknił, to na wzór Helenowa stworzył sobie swój park.
Korzystając właśnie ze swojego z doświadczeń rodziny, która założyła Park Helenowski, chciał mieć po prostu taką namiastkę parku w, w Zduńskiej Woli i on po prostu tak naprawdę uporządkował ten teren, posadził drzewa, stworzył alejki.
Spacerując po Zduńskiej Woli warto też zajrzeć na tę niewielką ulicę o niewielkim znaczeniu, ale wielkim patronie. I to patronie nieprzypadkowym, bo w tym domu w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku urodził się sam święty Maksymilian Kolbe, wówczas Rajmund Kolbe.
Było to ósmego stycznia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Tu przyszedł na świat. Tego samego dnia o godzinie szesnastej został ochrzczony w bazylice.
Zduńskowolskiej przez księdza Franciszka Kapałczyńskiego. Tutaj mieszkał święty Maksymilian zaledwie rok. Rodzina mieszkała w tym mieszkaniu, wynajmowała cztery lata.
Kryzys, który nastąpił po tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym, czyli wtedy się urodził późniejszy święty Maksymilian, wygnał po prostu rodzinę z Jurydyki, ze wsi Zduńska Wola w poszukiwaniu pracy. Najpierw wyjechali do Łodzi.
Nigdy Kolbowie nie mieli swojego domu. Ten dom był tylko wynajęty przez rodzinę Kolbów, tylko właściwie jedno pomieszczenie, ale święty Maksymilian powracał tutaj, powracał. Tu przyjął również sakrament bierzmowania w tutejszej bazylice. Tutaj również w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku odprawił swoją prowizyjną mszę świętą. Tutaj też przybywał, aby odwiedzić swoich dziadków, którzy byli zakorzenieni w tej parafii w Zduńskiej Woli.
Zduńska Wola to do dziś jedno z ważniejszych miejsc na kolejowej mapie Polski. To tu krzyżują się linie w relacji wschód-zachód i północ-południe.
Proszę sobie wyobrazić, że ja tutaj do roku siedemdziesiątego ósmego też przez jedenaście lat byłem dyspozytorem lokomotywowni. To miałem zapisywane do pracy co dziesięć minut drużynę lokomotywową. Przyjeżdżały do nas drużyny z Krakowa, Poznania i Bydgoszczy. Także ja w ciągu dwunastu godzin nieraz potrafiłem wydać sto wykazów pracy, czyli obsłużyć sto pociągów towarowych. To jak jeździliśmy na narady w inne jednostki, to moi koledzy z innych jednostek mówią, Czesiek świruje chyba trochę. To jak zapraszałem do Karsznic, przyjeżdżali, to się łapali za głowę, mówią, jak wy w tym młynie możecie wytrzymać. No wytrzymuję do tej pory, nie było tak źle.
Magistrala węglowa, potocznie nazywana węglówką, była budowana w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć do tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy. To jedna z najważniejszych, największych i najdroższych inwestycji transportowych realizowanych w drugiej Rzeczypospolitej. Do dziś to najdłuższa linia kolejowa w Polsce, łączy Śląsk z portami w Gdyni. Zamysły architektów węglówki były jednak bardziej ambitne, a tu w Zduńskiej Woli zaplanowano jedno z pierwszych centrów przesiadkowych. Wygodne rozwiązanie dla pasażerów, wszak tu krzyżują się linie w relacji północ-południe i wschód-zachód. Niestety na planach się skończyło, został wyłącznie dworzec widmo.
A to już prawdziwa zduńskowolska perełka, czyli skansen lokomotyw w Karsznicach. To jedno z niewielu miejsc w Polsce, gdzie możemy zobaczyć, dotknąć i poznać unikatowe kolejowe skarby. Jakie? Zobaczcie Państwo sami.
To jest jedno z niewielu takich miejsc w Polsce, ale tutaj są takie perełki, których nie ujrzymy nigdzie więcej. Stoimy właśnie przed taką, to jest jedyny, jaki został parowóz z, z całej setki, jaka była sprowadzana w czterdziestym siódmym roku ze Stanów Zjednoczonych, T Y dwieście czterdzieści sześć. To jest coś, coś potężnego, ale można powiedzieć, że w takim tendrze takiego parowozu mieści się trzydzieści dwa metry sześcienne wody, u góry w skrzyni węglowej czternaście ton węgla i cały taki parowóz przygotowany do jazdy, to się nazywa stan służbowy, waży tylko sto dziewięćdziesiąt trzy tony. <laughs> To już mówi samo za siebie.
Za wspólne oglądanie dziękuję województwo łódzkie.